Dzień dobry, panie mechaniku.
Dzień dobry, panie akumulatorze, w czym mogę pomóc?
Ostatnio czuję się jakiś taki ospały, bez energii, nie mam tyle sił co kiedyś.
Mhm. Aha, rozumiem. A kiedy ostatnio pan sobie sprawdzał stan napięcia międzybiegunowego oraz mierzył gęstość elektrolitu?
No, w sumie to nigdy.
A widzi pan. Dobrze, zaraz sobie wszystko pomierzymy i będziemy wiedzieć, co z panem jest nie tak. Da, pomierzymy panu. <laughs> Zobaczcie to, co to jest, kurde. Badanie akumulatora. Cześć! W tym odcinku dowiecie się, jak sprawdzić wasz akumulator samochodowy trzema przyrządami. W tym celu przygotowałem dwa naładowane dwunastowoltowe akumulatory kwasowo-ołowiowe o bardzo zbliżonych parametrach. Oba o pojemności sześćdziesięciu czterech amperogodzin, różniące się tylko prądem rozruchowym. Ten ma sześćset amperów, a ten sześćset czterdzieści amperów. Różni je jeszcze to, że ten jest stary, ma już kilka lat, chociaż nie był jakoś intensywnie użytkowany. Za to ten drugi jest nowy. Parę dni temu przysłał mi go iParts, firma, którą pewnie kojarzycie, jeśli oglądaliście odcinek o alternatorze, zajmująca się sprzedażą części oraz akcesoriów samochodowych. Pamiętajcie, że siedmioprocentowy kod zniżkowy C W S wciąż jest aktywny, jednak musicie się już trochę śpieszyć, bo wygasa on wraz z nowym rokiem. Więc jeśli potrzebujecie jakichś części do samochodu, to macie okazję to zrobić. Akumulator samochodowy, urządzenie służące do magazynowania energii elektrycznej, która później potrzebna jest przy rozruchu silnika, nie jest rzeczą nieśmiertelną. W zależności od firmy oraz eksploatacji potrafi on wytrzymać od dwóch do nawet dziesięciu lat przy dobrym traktowaniu. Teraz opowiem Wam o trzech sposobach na sprawdzenie Waszego akumulatora, co da Wam dobrą informację mówiącą o jego stanie. Pomiar napięcia spoczynkowego. Taki pomiar możemy wykonać przy pomocy multimetru. Miernik ustawiamy na pomiar napięcia stałego, zakres do dwudziestu woltów, bo spodziewamy się napięcia mniejszego niż dwadzieścia woltów. Następnie do akumulatora, który nie był używany przez minimum godzinę, a jego ładowanie zakończyło się minimum dwadzieścia cztery godziny temu, przykładamy sondy pomiarowe do biegunów akumulatora. Jeśli na wyświetlaczu ujrzymy wartość pomiędzy dwanaście i pół a trzynaście woltów, Oznacza to, że akumulator jest naładowany i sprawny, przynajmniej jeśli chodzi o jego napięcie spoczynkowe. Napięcie starego akumulatora po odczekaniu ponad dwudziestu czterech godzin od naładowania wynosiło dwanaście przecinek pięćdziesiąt dwa wolty. W przypadku nowego miernik wskazał dwanaście przecinek dziewięćdziesiąt siedem woltów. Nieźle! Pomiar napięcia pod obciążeniem. Może się jednak zdarzyć, że wasz akumulator będzie w spoczynku trzymał te dwanaście przecinek sześć woltów, ale gdy obciążymy go już jakimś odbiornikiem, to okazuje się on miękką fają i napięcie spada na dłuższy czas poniżej tych dziesięciu woltów. Dlatego, aby to sprawdzić, użyjemy tego testera obciążeniowego, tak zwanej opornicy włoskiej firmy. Możemy go użyć zarówno do akumulatorów sześcio-, jak i dwunastowoltowych o prądzie rozruchowym do tysiąca amperów. Prąd z akumulatora zostanie przepuszczony przez opornik tego urządzenia. Pamiętajcie, że przed pomiarem należy naładować swój akumulator. Test polega na podłączeniu krokodylków testera do biegunów akumulatora, plus do plusa, minus do minusa, wciśnięciu przycisku, poczekaniu dziesięciu sekund oraz odczytaniu wartości ze wskaźnika. Tylko chwila, czy, czy wy też nie ogarniacie na pierwszy rzut oka, o co chodzi z tym wskaźnikiem? Spokojnie, już tłumaczę. Górna podziałka pokazuje nam napięcie akumulatora. Lewa strona jest dla akumulatora sześciowoltowego, prawa dla dwunastowoltowego. Jeśli po obciążeniu wskazówka zejdzie na zielone pole, akumulator jest git. Jeśli na żółte, no to już średnio. Jeśli na czerwone, no to już jest naprawdę źle z takim akumulatorem. Mamy tutaj też takie schodki, które oznaczają wartości prądu rozruchowego. Jeśli na przykład dla akumulatora ośmiuset amperowego według normy E N wskazówka zejdzie na ostatni schodek oznaczający pięćset amperów, no to dobrze z nim nie jest. Takim testerem możemy też sprawdzić ładowanie naszego akumulatora w samochodzie, a także rozrusznik. Napięcie po obciążeniu starego akumulatora nie spadło poniżej dziesięciu woltów. To dobrze i wróciło do około jedenastu woltów, mieszcząc się jeszcze na zielonym polu dobrego prądu rozruchowego, ale niedużo brakując do przejścia na żółte. Nowy akumulator również przeszedł ten test, oczywiście lepiej niż jego starszy kolega. Tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń. Po około kilkudziesięciu minutach napięcie wzrosło z dwunastu przecinek ośmiu na dwanaście przecinek dziewięć woltów. Dlatego właśnie należy odczekać godzinę lub więcej, zanim zmierzymy to napięcie spoczynkowe. W starym akumulatorze napięcie spadło do dwunastu przecinek czterdziestu dwóch woltów.
Sprawdzenie gęstości elektrolitu. Akumulatory kwasowo-ołowiowe różnią się w swojej konstrukcji. Konkretnie chodzi mi o możliwość wglądu do jego środka. Znajdziemy zarówno takie z korkami, jak i takie bez tych korków. To, czy one są, jest zależne od konkretnego producenta i modelu akumulatora. Te ze zdejmowanymi korkami pozwolą nam na sprawdzenie gęstości elektrolitu, prawdziwych własności akumulatora za pomocą przyrządu zwanego areometrem oraz w miarę potrzeby na dolanie wody destylowanej. Gęstość elektrolitu sprawnego i naładowanego akumulatora powinna wynosić od jeden przecinek dwadzieścia pięć do jeden przecinek dwadzieścia osiem grama na centymetr sześcienny w temperaturze otoczenia dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Czasami po zakończeniu procesu ładowania przez słabsze ładowarki napięcie pokazywane przez miernik wskazywało będzie na prawidłowe dwanaście przecinek sześć woltów. Jeśli jednak sprawdzilibyśmy gęstość elektrolitu tego akumulatora, to nagle mogłoby się okazać, że już nie wykazuje on stanu naładowania, pokazując na przykład jeden przecinek osiemnaście grama na centymetr sześcienny. Korki czasami są zakryte etykietą, nie są widoczne na pierwszy rzut oka. W starym akumulatorze mamy dostęp do korków pod listwą. Ale uwaga, przy takiej robocie ubierzcie rękawiczki ochronne, najlepiej gumowe, oraz okulary ochronne, bo elektrolit akumulatora należy do substancji żrących. Zdejmujemy jeden z korków, wkładamy nasz areometr oraz zaciągamy elektrolit, aż nasza miarka zacznie pływać. Widzimy, że pomimo ładowania i napięcia dwunastu przecinek pięciu woltów, elektrolit wskazuje gdzieś jeden przecinek dwadzieścia dwa gramy na centymetr sześcienny. Może to być również wina kiepskiej ładowarki. W tym nowym akumulatorze nie mam możliwości sprawdzenia elektrolitu, e, no, em, bez wiercenia. Pomiar przy użyciu tych trzech urządzeń może nie będzie aż tak dokładny jak przy użyciu takich, e, używanych w profesjonalnych serwisach akumulatorów, ale da z grubsza informację o tym, czy wasz akumulator jest ok, czy wymaga ładowania, czy może już nadaje się do wymiany. A i przypominam jeszcze raz o kodzie zniżkowym. Wszystkie niezbędne informacje jak zwykle znajdziecie w opisie pod filmem. A jakie wy macie jeszcze inne sposoby, rady na to, jak w prosty sposób możecie sprawdzić wasz akumulator samochodowy? Piszcie w komentarzach. Pamiętajcie jeszcze o ocenie mojego filmu oraz zasubskrybowaniu kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Trzymajcie się i cześć!